Czekaj, zobaczymy, czy trafi w dziurę.
No się pokażę, po co?
Nie wiem.
Ja się spalę. Chodźcie się spalimy. Co, macie termity swoje?
Nie, mam semteksy, mam dwa.
To dawaj, ty co masz? JJ?
Termit.
<laughs> Pa, zobacz co robi, za.
Dobrze, dawaj, jaki wariat, dawaj go.
Teraz ja.
Jeszcze ty, dawaj, niech tobie da Izak.
No John Wick nas porobił, patrzcie. Brat Boy, 67 poziom.
GG, GG.
<laughs> Musimy z nim pogadać po tym, no bo jest w czacie.
Premier.
Nie no, za awans do Premier to faktycznie kostki mogę chyba rzucić nawet, wam powiem. Po takim meczu, kurde, to aż mam ochotę. Nawet. To weźcie mi tam, zbierzcie trade urle i wam wyślę.
A ten Dragon Lore też?
To Paweł.
Wchodzi w grę?
Kurwa mać. Bez przesady, tak?
<laughs>
Jaki Dragon Lore? Jak mi IEMA wygrasz, to dostajesz Dragon Lore ode mnie w prezencie i go jeszcze ci w zębach przyniosę wtedy, słuchaj.
O kurde, nie rzucaj takich słów.
No. Ała. Zabolało to. Co ty kliknęłaś?
Gotowa do akcji.
Myszko, wiesz co, nie klikaj tego dobrze, bo... Myszko. Nie no, cholera jasna, ja nie mogę w takich warunkach pracować.
Do celu już!
Piernicze. No, zaśpiewaj piosenkę, ale tu nie pakuj paluszka.
Mama, mama, mama.
I jeszcze Lusia, Lusia, Lusia.
Mama, mama.
No, a Lusia?
Mama, mama.
Jak ty ładnie śpiewasz. Mm. To ja będę tańczył, a ty śpiewaj. No wujka nie ma, bo jutro przyjdzie wujek.
Tak.
No.
Tandem. To sam zostałem?
Dalej strzał do leca?
No to nieźle.
Izak, polecam ci zdjąć tłumik przy karze, bo lepiej się gra moim zdaniem. Dalej strzał do leca i większy ma trochę obrażenia. Rady z czatu Twitcha.
Strzał do leca?
Dalej leci po...
Tak. Dalej strzał do leca i większy ma trochę obrażenia.
Translatora Google chyba.
Go rupa.
Kontakt łupieżca zlokalizowany.
Doleca?
No dalej strzał do leca.
No tak doleca. To chyba
I większe
A ty to się miniuwa
potwierdzone info.
obrażenie.
śmiejesz, kurde, jak ty antypolakiem jesteś w Wielkiej Brytanii mieszkasz. To co, się śmiejesz z języka polskiego, że ktoś nie potrafi po polsku mówić?
Ja się z nikogo nie... Przecież to się nie ja śmiałem.
Słyszałem, jak się śmiałeś.
Zejdź ze mnie.
<laughs> Ja nie Jerzyk.
Aha.
Ja się nie śmieję.
A, no, W Anglii w ogóle nie można nic powiedzieć już.
Ja bym poprawił nauczył.
Udało. Być może Tao mu powiedział, ty Shane, ty tutaj zginiesz. A Shane na to, poczekaj Tao, ja mam pomysł. Jaki pomysł? No kurczę, sprytny. No i ale wiesz, jaka jest różnica pomiędzy naszym snajperem a snajperem Blink? Bo Stompa można zastąpić, a GX-a nie można za GX-ić. Także dzięki temu, myślę, prowadzimy 10-2. Dojazd pozycji, kolejne fragi zdobyte. No teraz Siuchy niebezpiecznie, bo tutaj obijany przez Synopsiego te granaty. Co on robi? Synopsi! No jaki kraj, taki Pongowski, po prostu.
Psycha sitting ewidentnie, no już nie wytrzymał po prostu i zrobił kamikadze, tylko że nie do końca wyszło. W tym wypadku sam tak naprawdę zginął. 12-2, wszystko wskazuje na 13 nawet na naszym koncie. Ja w ogóle się nie...
Co już?
Tata chce
Ciekawe, co to będzie.
Twój tata? On też chce kosę? No nie, no kurde, to już idę, ty.
Już? Witam wszystkich dzików i od rodziców Shane'a dla całego Izako Boars wielkie gratulacje za taki mecz.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
To była normalnie kosa w waszym wykonaniu.
No kosa to musi Piotr.
Kosa to zaraz wleci właśnie. I to nie jedna właśnie.
Dobrze mówi, dobrze mówi.
No właśnie.
Pozdrawiamy jeszcze raz, wszystkiego dobrego i trzymamy dalej kciuki za was.
Dziękujemy.
Dzięki bardzo.
No ładnie. To twoi rodzice oglądali razem
No i wszystko. Ta, oni wszystko oglądają.
No właśnie też tak. Tam widzę cały czas w komentarzach, jak tam kibicują.
Tak.
Kurde, ale to fajna sprawa w ogóle, super, że tak wiesz.
No, mój ojciec
Nic nie ma.
Gadacie czy nie? Ale to jest na
Nie, no ja poradzimy, chociaż to też jest kurde do pierdnięcia już. No takie mocne pierdnięcie, takie jak pago puszcza, ale no do pierdnięcia.
Tu w rzece jest jeden typo gdzieś, a cały team.